Spacer wirtualny, zdjęcia trzysta sześćdziesiąt stopni, Google Street View. We wszystkich tych nazwach chodzi tak naprawdę o jedną usługę, o której dzisiaj porozmawiamy. Dowiesz się, dla jakich biznesów to działa najlepiej, a jakim branżom zdecydowanie odradzam inwestowanie w wirtualne spacery. Poza tym opowiem Ci, jakie są realne koszty wirtualnego spaceru i jak wygląda proces wdrożenia go do Twojej firmy. Wirtualny spacer polega dokładnie na tym samym, co ten ludzik Google Street View, czyli siedząc przed komputerem lub mając telefon w ręce, możesz zwiedzać konkretne miejsce. W naszym przypadku firmę, która zainwestowała w taki spacer w swojej siedzibie. Możesz przejść po kilku piętrach, zobaczyć na co dzień zamknięte pomieszczenia, na przykład w hotelu. Jeśli mowa o restauracji, to możesz sprawdzić układ stolików, wystrój wnętrza, zobaczyć kilka ustawień sali. Wszystko to siedząc wygodnie przed komputerem lub z telefonem w ręce. Pomyśl, ile czasu zajęłoby przygotowanie na przykład trzech różnych wystrojów sali, tylko po to, żebyś mógł zastanowić się, jak chcesz, żeby wyglądała twoja impreza czy spotkanie, które planujesz urządzić w danej restauracji. A można to w bardzo prosty i szybki sposób rozwiązać, po prostu pokazując różne konfiguracje już w spacerach wirtualnych. Wirtualny spacer to najprościej mówiąc seria połączonych ze sobą zdjęć. Kluczową korzyścią wirtualnych spacerów jest ich integracja z wizytówką Google'a twojej firmy. A co to tak naprawdę znaczy? Kiedy ktoś szuka twojego biznesu i trafia na twoją wizytówkę, może od razu zajrzeć do środka bez przechodzenia na stronę internetową czy szukania na niej zakładki galeria, po to, żeby dowiedzieć się, jak twoja firma wygląda w środku. Wyobraź sobie taką sytuację. Potencjalny klient zastanawia się, czy twoja restauracja ma odpowiedni klimat na kolację, albo klient szuka miejsca na zorganizowanie urodzin lub imprezy firmowej. Zamiast polegać na opisach typu nastrojowy wystrój, może samodzielnie ocenić, jak bardzo mu się podoba. Wirtualny spacer daje użytkownikowi pełną kontrolę, bo może zatrzymać się w dowolnym punkcie, przyjrzeć się detalom wystroju, sprawdzić bar, ogródek, hol czy nawet łazienkę. No więc jak tworzy się taki spacer? Krótko o tym, jak to wygląda, bo uwaga, prawdopodobnie nie możesz tego zrobić samodzielnie, tylko musi zrobić to rekomendowany fotograf Google'a. Czyli na przykład my możemy to dla ciebie zrobić. Ale zanim się oburzysz, że dlaczego ty sam nie możesz tego sobie dodać, pokrótce ci to wyjaśnię. Google dba o siebie tak naprawdę i o ciebie. Certyfikowani fotografowie przestrzegają określonych zasad, dzięki czemu Google ma pewność, że treść wizytówki jest prawdziwa, nie wprowadza w błąd i jest zgodna z rzeczywistym stanem firmy, a ty masz pewność, że nie zbanują ci wizytówki firmy. I to tak naprawdę pozwala Google'owi uniknąć nieuczciwych działań, takich jak publikowanie na przykład fałszywych zdjęć, czy próbie podszywania się pod inne firmy, czy jakieś inne rodzaje wprowadzania użytkowników w błąd, więc bez weryfikacji byłby po prostu bałagan. I owszem, jeśli zweryfikujesz się jako fotograf i ogarniesz, jak się to robi, to sobie dodasz, ale z mojego punktu widzenia ilość rzeczy, które trzeba ogarniać, żeby zrobić to tylko dla swojej firmy, to strata czasu. Dlatego mała autoreklama, taki wirtualny spacer możesz zamówić w Tubers. Dlatego od początku, jak wygląda proces? Oczywiście pojawia się certyfikowany fotograf Google'a w Twoim lokalu, przeważnie z aparatem, który posiada obiektyw, rybie oko oraz głowicę, która pozwala mu robić te zdjęcia dookoła. Zrobienie tego aparatem zamiast smartfona jest lepsze, bo otrzymujesz wtedy zdjęcia o wiele wyższej jakości i finalnie ten spacer jest z dużą ilością detali. No i co? I taki fotograf zaczyna od zdjęć w strategicznych punktach. Tak naprawdę to ty decydujesz, co chcesz pokazać w wirtualnym spacerze. I taki mały tip ode mnie. Wszystkie możliwe informacje, dane postaraj się zakryć, zdjąć z tablic informacyjnych i posprzątaj biurka. To zaoszczędzi i kłopotu, i wydłużenia pracy, bo owszem, można to później pozamazywać w produkcji, ale po co wydłużać czas i koszty takich działań? Ok, mamy zdjęcia, tutaj już fotograf działa na komputerze. Zaczyna się proces łączenia tych wszystkich zdjęć w zdjęcia trzysta sześćdziesiąt. Następnie te wszystkie panoramy są łączone w jeden spójny spacer przez dodanie tak zwanych hotspotów i te pozwalają użytkownikom na swobodne przemieszczanie się w wirtualnej przestrzeni, czyli to, jaki ten finalny efekt widzisz. No i ostatni punkt to publikacja w Google, ewentualnie na Twoim serwerze, jeśli mówimy o publikacji poza Googlem, czyli na przykład na Twojej stronie internetowej albo możliwość wyświetlania tego prosto z Twojego komputera, czy z goglami V R, co tam sobie już e, zaplanujesz, albo jaką masz na to e, bardziej rozbudowaną koncepcję. Wszystko jest do zrobienia, ale teraz skupmy się na Google, bo to jest jednak najczęściej wykorzystywana opcja. Gotowy wirtualny spacer jest publikowany bezpośrednio w Google Maps i integrowany z Twoją wizytówką Google'a. I Google zajmuje się hostingiem i dostępnością, więc raz opublikowany spacer pozostaje aktywny bez żadnych dodatkowych opłat. Czas realizacji. Od momentu wykonania zdjęć do finalnej publikacji mija zwykle od kilku dni do dwóch, trzech tygodni, zależnie od rozmiaru, złożoności i przestrzeni. No to teraz, dla jakich branż wirtualny spacer ma największy sens? Hotele, restauracje i biura nieruchomości przeważnie odnotowują wzrost konwersji po wdrożeniu spacerów, a niektóre firmy nie zauważają praktycznie żadnej różnicy. Dlaczego tak się dzieje? Kluczem do zrozumienia, czy wirtualny spacer przyniesie korzyści Twojej firmie, jest odpowiedź na jedno bardzo proste pytanie.
Czy przestrzeń, w której działasz, ma istotny wpływ na decyzje zakupowe Twoich klientów? Zadaj sobie takie pytania, czy klienci wybierają Ciebie ze względu na atmosferę miejsca, czy wygląd wnętrza wpływa na ich decyzję, bo jeśli zrobiłeś piękny remont, to na pewno tak. Czy warto by widzieli przestrzeń przed skorzystaniem z usługi lub przed zakupem? Te wszystkie pytania pomogą Ci odpowiedzieć na to, czy warto inwestować w spacery akurat u Ciebie. A jeśli masz jakieś wątpliwości, no to po prostu napisz albo zadzwoń. Kontakt znajdziesz pod tym filmem. W branży hotelarskiej i turystycznej odpowiedź jest oczywista. W dodatku zdjęcia, już nie mówimy o wirtualnym spacerze, mogą przekłamywać wielkość pomieszczeń, a spacer zdecydowanie lepiej oddaje, jak to naprawdę wygląda. Podobnie sytuacja wygląda w przypadku restauracji i kawiarni, gdzie atmosfera stanowi równie ważny element jak menu. Kolejnym przykładem jest branża nieruchomości. Pomyśl, ile czasu marnują agenci i klienci na oglądanie mieszkań, które na przykład nie spełniają oczekiwań. I dzięki wirtualnemu spacerowi potencjalni nabywcy mogą wstępnie zweryfikować nieruchomość. W sektorze medycznym prywatne kliniki wykorzystują wirtualne spacery, bo przez jakiś czas nie mogły umieszczać tego w Google. Obiekty konferencyjne i eventowe również czerpią korzyści z tej technologii. Zamiast rozmów o możliwościach aranżacji przestrzeni, mogą pokazać klientom różne warianty ustawienia sali i w sumie w restauracjach jest tak samo, bo można pokazać też kilka wariantów pod konkretne przyjęcia czy imprezy okolicznościowe. I tak jak wspomniałem, nie każdy z biznesów odniesie takie same korzyści, no bo jeśli prowadzisz działalność usługową bez stałej lokalizacji, na przykład tak jak ja, jeżdżąc do klientów, lub twój lokal nie jest regularnie odwiedzany przez klientów, no to spacer w takim przypadku może być zbędnym wydatkiem. Dodatkowo sklepy, gdzie klienci kierują się głównie ceną, również mogą nie odczuć jakiejś różnicy po wdrożeniu spacerów, ale ciekawym przypadkiem są sklepy specjalistyczne. Na przykład salon meblowy może zwiększyć sprzedaż, pokazując ilość asortymentu, wielkość tego salonu i przykładowe showroomy. Dobra, skoro już wiemy, dla jakich branż wirtualny spacer ma największy sens, pora na pytanie, ile to właściwie kosztuje. Jeśli mówimy o małych biznesach, takich jak niewielki salon fryzjerski czy mała kawiarnia, możesz spodziewać się kosztów od tysiąca do dwóch tysięcy złotych i ta kwota obejmuje zwykle spacer składający się z dziesięciu do dwunastu panoram. Jeśli prowadzisz większy lokal, cena może wzrosnąć do poziomu między dwa i pół, trzy, może cztery tysiące złotych. Na ostateczną kwotę wpływa głównie ilość pomieszczeń i punktów, które trzeba sfotografować i tutaj najlepiej zrobić taką wstępną Orientację, taką wycenę. Według danych Google'a firmy z wirtualnym spacerem w wizytówce przyciągają dwukrotnie więcej zainteresowania potencjalnych klientów niż firmy, które takiego spaceru nie posiadają. Dlatego jeśli chciałbyś zainwestować w widoczność swojej firmy, zgłoś się do nas, a na pewno doradzimy, czy w Twoim przypadku jest sens, by inwestować w takie rozwiązanie. Na pewno zasubskrybuj, jeśli marketing i sprzedaż to treści dla Ciebie. Jeśli masz jakieś pytania, sekcja komentarzy jest dla Ciebie. Do następnego odcinka. Cześć.